Rozliczyłeś się już z podatków w Holandii i czekasz na wypłatę? Kolejnym krokiem jest otrzymanie decyzji podatkowej, tak zwanej aanslag, która jest wynikiem podatkowym za dany rok. Decyzję podatkową otrzymasz drogą pocztową na uprzednio zarejestrowany adres. Dlatego bardzo ważne jest, by po każdej przeprowadzce aktualizować swój adres przy pomocy specjalnego wniosku. Jeżeli tego nie zrobisz, ważna korespondencja, taka właśnie jak decyzje podatkowe, może do Ciebie nie dotrzeć, może zostać wysłana na stary, nieaktualny adres. Ile czeka się na list? Niestety Belastingdienst nie spieszy się z wydawaniem decyzji. Wpływu na to nie mają biura podatkowe, w których się rozliczasz. Zeznania rozpatrywane są w odpowiedniej kolejności, choć praktyka pokazuje, że nieco prędzej rozpatrywane są zeznania online. Zatem czy istnieje formalny termin otrzymania decyzji podatkowej? Tak. Holenderski urząd deklaruje, że w przypadku nierezydentów, czyli osób nieposiadających stałego zameldowania w Holandii, okres rozpatrywania takich zeznań to trzydzieści sześć miesięcy. Tak, to nie jest żart, nawet trzy lata. Oczywiście może się zdarzyć, że otrzymasz decyzję w ciągu kilku miesięcy, jednak jest to stosunkowo rzadka sytuacja. Dlaczego to tak długo trwa? Do dwa tysiące piętnastego roku urząd stosunkowo sprawnie rozpatrywał zeznania podatkowe. Jednak sytuacja skomplikowała się w wyniku konieczności bardzo dokładnego weryfikowania zaświadczeń o dochodach z Polski. Holenderscy urzędnicy zostali zobligowani do bardzo dokładnego sprawdzenia danych osobowych, dochodów, pieczątek czy poprawności formularza. Może się zdarzyć, że wstępną decyzję podatkową otrzymasz nawet w ciągu kilku tygodni, ale tutaj zwracam szczególną uwagę, tak jak nazwa wskazuje, jest to tylko wstępna, tymczasowa decyzja. Urząd holenderski ma nawet pięć lat na wydanie tak zwanej ostatecznej decyzji podatkowej, która może znacząco się różnić od tej wstępnej. Problem ten dotyka nawet połowy Polaków pracujących w Holandii. Po pewnym czasie okazuje się, że trzeba zwrócić część lub całość otrzymanych pieniędzy i wiele osób po prostu tymi pieniędzmi już wtedy nie dysponuje. Dlatego też na szczęście holenderski urząd planuje wycofać się z obecnego systemu, ponieważ szczególnie w przypadku nierezydentów okazał się on nieskuteczny. Jeżeli czekasz długo na decyzję podatkową, możesz skontaktować się po prostu z urzędem. Może się okazać, że niektóre dane nie były kompletne, brakuje pewnej dokumentacji, czy może złożyłeś zeznanie na błędnym formularzu. To wszystko na dziś. Życzę Ci, abyś szybko i bezproblemowo otrzymał należny Ci zwrot z podatku.